No tutaj mamy um, Turtle Soup, kontynuacja tego cyklu podstaw I C T. W tym miejscu mamy um, bearish version Turtle Soup. Mamy taki range na Londynie. To jest wszystko umowne w jaki sposób, ale <clears throat> obserwujemy tuż przed otwarciem mniej więcej w tym miejscu. Można byłoby ustawić. Ktoś mógłby pomyśleć, że to jest um, wzięcie liquidity, ale niekoniecznie, nie w tym wypadku, bo liquidity musi być w sposób jednoznaczny wzięte. E, tutaj jest dosłownie między osiem a trzynaście, jest tylko pięć punktów na Nasdaqu, to jest niewiele. Nasdaq musi zrobić sweep, czy tam liquidity grab, o, mniej więcej minimum dziesięć punktów, dziesięć, piętnaście punktów, dwadzieścia są tak czasami. No dobrze, w takim razie mamy, mamy ten range. E, możemy zauważyć, że dzień, dzień wcześniej mieliśmy, dzień wcześniej, czy dwa dni wcześniej, dzień wcześniej mieliśmy to Asia High w tym miejscu. Rynek tutaj w to wjechał, range'uje. E, no i co? No i zbliża się otwarcie. Otwarcie jest w tym miejscu, ta różowa linia. I co rynek robi? Rynek wybija stop lossy, czyli ponownie mamy stop lossy. W tym miejscu mamy stop lossy shortów, czyli ci, którzy grali na spadek, a w tym miejscu mamy stop lossy longów, czyli tych, którzy kupowali po to, żeby, żeby grać wyżej. No i co robi rynek? Rynek otwarcie, wybicie stop lossów shortom, czyli to jest też S M T, Smart Money Concept, S M C, Smart Money Concept. E, instytucje, banki ustawiają się po tej stronie. E, ci, którzy sprzedają w trakcie tej sesji, znaczy ci, którzy kupowali, e, przepraszam, grali na spadek, grali po prostu na to, że rynek spadnie niżej, liczyli na to, że się po prostu Rynek sprzeda. Zostali wybici ze stop lossów swoich. No i po tej stronie weszli, weszły banki i te stop lossy pokryły, czyli zakupili. Po każdej stronie, po każdej stronie transakcji musi być albo kupca, albo sprzedawca. W tym miejscu są sprzedawcy, sprzedają, ale stop lossy, ich stop lossy, które ich bronią, które ich ochraniają ich pozycje, no to są e, ordery zakupowe, czyli buy. Czyli tu mamy buy side, tu mamy sell side. No i co? No i rynek otwiera się, wybija stop lossy shortom, podbija, to jest pięć minut, więc podbija odrobinę dziesięć minut, po czym się zaczyna zsypywać na dół. No i to jest Turtle Soup. Wersja bearish. No i znowu, w jaki sposób to tradować? No najlepiej czekać w takich range'ach, nie brać udziału w tych range'ach, tylko ustawić się z jednej strony lub z drugiej strony zakupem. Tutaj zakupem, tutaj sprzedażą. Rynek pcha, jest wybicie, wra- zaczyna wracać, wchodzimy short, powiedzmy w tym miejscu, ustawiamy się z shortem, no i mamy rynek mniej więcej z powrotem wraca do tego poziomu. Zawsze trzeba myśleć w kategoriach takich, że oczywiście to może nie zadziałać, bo żadna, żadna strategia nie jest stuprocentowa, więc rynek może zrobić coś takiego, czyli spada, wraca i się odbija i ruszamy w górę. A jeśli tego nie zrobi, no to mamy stop loss mniej więcej gdzieś w tym miejscu ustawiony. Też nas, to, to jest nasze ryzyko. Ale jeżeli rynek wróci i robi to, robi to, co robi w tym miejscu i zaczyna się zsuwać niżej, no to targetujemy mniej więcej powiedzmy od połowy tego do połowy tego, no i to jest nasz target. To było S M, to było co to było? Turtle Soup. Turtle Soup, wersja bearish.